Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch smartfonów od Realme. Od Realme. Realme G T kontra realme G T Neo dwa. W Neo dwa Snapdragon osiemset siedemdziesiąt osiem giga RAM plus trzy rozszerzalne, w realme G T Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem osiem giga RAMu. Jasność przy okazji w obu na maksa. No i na pierwszy rzut oka nowszy model <laughs> ma większą niż ten starszy główny G T. Ciekawe. Zobaczmy, jak działają, który będzie szybszy, lepiej odpalać aplikacje, lepiej zarządzać ramem. No cóż, jestem ciekawy, wy pewnie też. Więc startujemy. Allegro. Yy, G T. AliExpress. No też G T, mimo że są reklamy. Ale były w obu. Ceneo dla G T. Galerii. No tu jeszcze nie nacykałem, więc trudno porównać. Zresztą ma fajniejsze wibracje takie, takie płytkowe, jak ja to nazywam, jeżeli wiecie, o czym mówię. Tutaj Polsat Box Go też dla G T. Jak dojadę kropka P L remisowo. Mapy. No bardziej dla G T. Player kropka P L. No w sumie powiedziałbym, że remis. O L X dla G T. Pyszne kropka P L. Dla G T. Glovo. No G T znowu. Sklepy. Remis. Spotify. Bardziej realme G T. TapTalk. Podobnie. TripAdvisor. G T. No tu jest no starszy, mocniejszy, szybszy. Chociaż no, no ten też daje radę. Tu również G T. Minimalnie G T. No i również G T. Cóż, dobra, testujemy RAM. Tutaj G T raczej świrował z RAM-em, to nic prawie w nim nigdy nie było. W testach zobaczmy, jak w porównaniu z tym nowszym. No, tu nowszy na razie zachowuje się jak stary brat. Czyli no, no coś jest w tym ramie w obu. Tu coś doczytuję, tu bardziej jest. O, tu troszkę też bardziej w G T Neo dwa. No nie, lepiej działa niż realme G T. Widzicie? No fakt, ma te niby te RAM w, no, Glovo się zawsze ubija. Tu siedzi w obu. No tu już pod koniec w miarę się działo. No więc można powiedzieć, że telefon pomiędzy właśnie Master Edition a G T, czyli G T Neo dwa z ramem sobie już lepiej daje radę. Dobra, wyczyszczone, przechodzimy w gry. Asphalt dziewięć. No i tutaj zobaczmy, bo niektóre smartfony, jak na przykład Vivo X sześćdziesiąt Pro, no to bije realme G T bezproblemowo w teście moim, jak dla mnie jest lepsze. Tutaj no prawie że remis, chociaż w innym miejscu. Temple Run dwa.
No mignęło, wiadomo gdzie szybciej, na, na, now, na nowszym, czyli szybszy ten, ten taki tutaj z prawej, czyli G T Neo dwa. Wild Rift, czyli LOL. Znowu G T Neo dwa szybsze. Dead Trigger dwa. G T. Unkilled. G T Neo dwa. Call of Duty. Realme G T szybsze. World of Tanks. No jak widać. Super Mario Run. No, prawie remis, chociaż chyba G T minimalnie. Angry Birds dwa. Tu chyba szybciej. Czy w dwóch innych miejscach ta gra jest? No, trudno. Real Racing trójka. No, troszkę w innym momencie obie gry, no trudno. P U B G Mobile. Tu G T dwa. G T Neo dwa troszkę szybciej. I ostatni Ark Survive Evolved.
No, ciekawostka, ten czasami trochę szybszy jest, że tak się wyrażę, ale nie w każdym tytule, chociaż większość chyba w Realme wypadała lepiej. Dobra, jeszcze zobaczmy ten RAM. Co siedzi w ramie? Pierwszy tytuł poza w obu, może się tak zdarzyć, ale już drugi tytuł powinien być w większości, a nie jest. Wild Rift. Poza ramem w obu. No tutaj widzę, że G T Neo dwa podziedziczył najgorsze cechy Realme G T, czyli no, nietrzymanie rzeczy w ramie, co widzicie. Tu się tak samo w przypadku gier działa. No, w aplikacjach było troszkę lepiej, a tutaj no i Lipton poza ramem. A ma teoretycznie te osiem plus trzy, czyli sto jedenaście, no tak naprawdę realne osiem. Ale nie, no tu jest nieładnie w obu smartfonach. To mi się nie podoba, tego nie lubię. Więc tutaj nie postarali się, co widzicie na załączonym obrazku. Restart jest znowu praktycznie wszystko prawie, że poza ramem. Dobra, no tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Nic na to nie poradzimy odnośnie Realme. Jednego i drugiego playlisty są, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!